Siemanko mordeczki, witam was w Krówce i Połówce. Proszę bardzo, zajebiste obrazki i zdjęcie mega burgera. Ale dzisiaj zamiast burgera wchodzi zupka dyniowa. Zupa krem z dyni i krążki cebulowe. Tak jest. Dzisiaj będzie w wersji wege, bo wprowadzili właśnie w menu takie właśnie potrawy, więc postanowiłem sobie tego spróbować. Także widzimy się za chwilkę. I proszę bardzo, mordeczki, moja zupka, moje krążki cebulowe. No to próbujemy. W razie czego mogę przyprawić jeszcze. Mam tutaj sól, nie będzie pewnie potrzeba, ale mam też tabasco. Fajna lampeczka. To zabieramy się do jedzenia. Okej, spróbujmy najpierw krążków. Wow. Zobaczcie, jak to wygląda w przekroju. To jest lepsze niż ja robiłem. Naprawdę są świetne. Bardzo intensywny smak tej cebuli. Fajna panierka. Pora na zupkę. Słodki zapach. Ah, yeah. Słodka, ale też taka lekko kwaskowa. Sorry. Akurat dzieciak mamy tutaj. Marudzi. Okej, zobaczcie, jaką to ma fajną konsystencję. Jest taka fajna, słodko-kwaśna. Dobrze przyprawiona. No wiecie, dynia jest zawsze słodka. A tutaj jeszcze jest taka lekko pikantna. Teraz wyczułem. Lekka kwasowość taka trochę wchodzi. Ale nie wiem akurat to od czego.
Okej, postanowiłem spróbować teraz dolać troszeczkę pysznego tabasco, ale tylko na łyżkę. Kilka kropel. Kap, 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 kap. Proszę bardzo. Jest tabasco. I próbujemy. Szczerze, bardzo dobre jest, ale najpierw wchodzi ten sos tabasco, bo się nie rozmieszał oczywiście. Dlatego <clears throat> skropię tutaj jeszcze samą zupkę sosem tabasco. Proszę bardzo. Skropiony dobrze tabasco, sosem tabasco, bo szczerze mówiąc miałem ochotę na coś pikantnego, a ta zupa jest taka wyjątkowo słodka. Okej. No, teraz jest idealna. A te krążki są bardzo dobrze zrobione. Mięciutkie na zewnątrz, mięciutkie w środku, chrupiące na zewnątrz. No po prostu, no genialne. Nie wiem, jak to będzie fokusować. O, może teraz fokusa złapię. Naprawdę bardzo dobrze przyprawione. No cóż, chyba to w cieście piwnym jest, ale nie daje głowy. No naprawdę. Zupa ma bardzo ciekawy smak. Aczkolwiek dla mnie dodanie właśnie sosu tabasco zrobiło robotę. Ale oceniając smak samej zupy, to będzie mocna czwórka. No wiadomo, no, tego się akurat spodziewałem mniej więcej, ale po prostu taka trochę bardziej ostrzejsza to jest naprawdę, naprawdę dobre.
Pamiętajcie, 4 na 6 to nie jest negatywna ocena. Ale te są zajebiste. 6. 6 na 6. Na pewno. Także ogólną ocenę daję 5. No bo naprawdę na te się nie zawiodłem. Tutaj po prostu brakowało trochę ostrości. Może taka po prostu powinna być. Nie wiem. Ale to jest po prostu genialne. Mordeczki, już jestem w domu. Pora na małe podsumowanie odnośnie dzisiejszego vloga. Jakiś taki dziwny posmak zaczął wchodzić. Nie wiem, może to jakieś przyprawy są. Bo to była czysta dynia. Czysta dynia zblendowana po prostu na wodzie. Może jakieś przyprawy to były, a może po prostu nie przepadam za dynią na wytrawnie. Nie wiem. Tak czy siak za zupę 4, za krążki 6. Na 6 oczywiście. Także trzymajcie się. Wielkie pozdro. Piona.